Witam Państwa, zaskoczona jestem trochę, bo myślałam, że będę tutaj tak bardzo prywatnie, tylko przez pamięć Ani. Padło pytanie o książkę Cień Przyszłości, jeśli dobrze zrozumiałam, tak? Bo było troszkę hałasu, tym pan jest zainteresowany. Króciutko, to są...
Dnia została wycofana.
No jest to sytuacja dość, dość skomplikowana, jako że był to rok dziewięćdziesiąty trzeci. Cień Przyszłości to po prostu spisane wspomnienia pani Anny Walentynowicz, wydane w jakiś sposób bardzo tajemniczy, bo to Ania kontaktowała się z wydawnictwem. Nie do końca miałyśmy pełne informacje o tym, co stało się z całym nakładem książki. Chwilę po tym, jak książka pokazała się w księgarniach i to niewielu bardzo, okazało się, że, że nie ma, że nakład został wycofany. Po pewnym czasie pani Anna uzyskała informację, że większość nakładu książki gdzieś w Starogardzie Gdańskim, w podziemiach jakiegoś banku została zdeponowana. Potem dzięki uprzejmości mnie osobiście nieznanego pracownika banku niewielkie partie tych, te, tego nakładu no, w jakiś tajemniczy sposób oglądały światło dzienne, wydostawały się na zewnątrz i tylko dzięki niesłychanej aktywności pani Anny docierały do czytelników. Tyle na ten temat.
Proszę Państwa, to jest ostatnie, ostatnie pytanie.
Panie Piotrze, jeżeli pan tutaj służy, to ja jeszcze dodam, może to nie są epizody, ale po prostu w działalności pani Ani Walentynowicz odciska się również y, cały czas ślad y, Kresów Wschodnich, Polaków na wschodzie.
Aha, przepraszam.
Otóż y, przez kilkadziesiąt lat, y, właściwie przez dwadzieścia lat, była, interesowała się, mówię to jako założyciel Towarzystwa Przyjaciół Wilna i Grodna. Także jeździła z nami i na Litwę, i na Białoruś, jak również była w Kazachstanie, doprowadziła do upamiętnienia Polaków, przepraszam, w Uzbekistanie, tablicą pamiątkową. No, no chciałbym tylko po prostu krótko powiedzieć, żebyście Państwo mieli świadomość, jak, jak szerokie serce i, i, i jaka wielka, głęboka miłość była do Polski, do Polaków yy, wszędzie. Wszędzie, gdziekolwiek oni byli i, i gdziekolwiek jakieś historyczne ślady po nich jeszcze są. I choć, choć giną i to było też jej nieustanną troską, że, że niestety, ale No, no tylko, przepraszam, tylko tak też za, zaczynam się głos załamywać.
W ogóle, drodzy Państwo, być może dlatego, że ja wyjechałem z Gdańska, chociaż jest moim miastem, obserwuję Gdańsk z perspektywy Warszawy, to ta książka jest oczywiście kolejnym elementem wrażenia, które bardzo głęboko mnie z perspektywy Warszawy prześladuje. Jak w bardzo małym stopniu Gdańsk, władze Gdańska odwróciły się plecami od tradycji i uwiecznienia ogromnego dzieła Kresowian na kształt i historię gdańskiego polu postkomunistycznego. To jest coś, co jest zupełnie zepchnięte na margines. Przecież dlaczego w Gdańsku nie może być muzeum o tych wszystkich ludziach, którzy tu przybywali? Wśród nich była właśnie Anna Walentynowicz, która przybyła tutaj, prawda? Z Kresów. Ten gdański klimat kresowy był mi bardzo bliski, bo ja moja matka pochodziła z Wilna. Moja babcia jako relikwię trzymała w domu przedwojenny plan Wilna. Ja się wychowywałem w tej legendzie i była ona dumą Gdańska. I myślę, że wszyscy powinniśmy walczyć o to, żeby ten dziedzictwo Kresowian w historii Gdańska było uwiecznione, a nie tylko małe yy, ojczyzny, jak to nam się tutaj uwielbia, dla których miejsce jest, ale które nie mogą zdominować na miłość boską e, dziedzictwa Gdańska. Proszę Państwa, jeszcze jeden głos widzę, e, nawet dwa. No, e, proszę Państwa, dobrze, wygadajmy się dzisiaj, ale naprawdę to już dwa głosy ostatnie, ponieważ lepszy jest lepszy niedosyt niż, niż przesyt. Proszę uwierzyć, naprawdę.
Jaki mam czas?
Yy, minuta.
Dobrze.
Przepraszam, no muszę być serwerem, no.
Tak jest, bo do tej pory tylko mężczyźni w większości mówili, no poza tutaj panią sędziną i jeszcze panią Wiosną, tak, tak.
Pani Ania Kubicka mówiła. I pani Anna.
Natomiast ja mam takie zapytanie, czy przypadkiem ta pomarańczowa karteczka nie była również przy samym tytule, bo ja nie jestem za bardzo do końca pewna, czy pani Ania chciałaby się nazywać Solidarność. Czy po przeczytaniu tej książki, bo jeszcze pytam na dziewiczo, czy na pewno rozwiane będą wątpliwości tego typu? Proszę wysłuchać. Powołam się na wypowiedź Ousta.
Autor, niegdyś gorący entuzjasta Solidarności, opisuje, jak doszło do tego, że przywódcy ruchu, liberalni inteligenci, zdradzili swych robotniczych sojuszników. Z gorliwością Martofitów przyjęli koncepcje neoliberalne, modne na Zachodzie. Robotnicy stali się natomiast wielkimi przegranymi procesu transformacji. Mnie bardzo fascynowała osoba pani Anny Walentynowicz i chciałam poznać strukturę w ogóle tego środowiska w dwa tysiące szóstym roku. I tutaj będzie drugie pytanie do rodziny, bo nie wiem, czy ktoś z rodziny również uczestniczy. Tak jest, jest świetnie. Więc żeby kontynuować, nie mam na pewno takiego, nie będę miała poparcia takiego w, w osobach pana Semke czy pana, który pisał teraz tą książkę o pani Ani, ale od dwa tysiące szóstego roku, żeby wejść w to środowisko i żeby rzeczywiście poznać w zasadzie ten fenomen pojednania i tego wykreowania kobiety w strukturach klasy robotniczej, podjęłam pracę na stanowisku spawacza okrętowego w Stoczni Gdynia i przez cztery lata pracowałam jako spawacz. I właśnie teraz pytanie jest do y, rodziny. Czy y, mogę zadedukować, bo również tak skromnie piszę y, w temacie, jak Basia budowała statki. Czy mogę, czy rodzina zezwala na taką dedykację, żeby mogła w formie takim jakimś swoim od siebie, jako kobiety, bo bardzo się dziwię, że na Kongresie Kobiet ciągle przedstawicielki Solidarności, między innymi pani Krzywonos, wręcz na klęczkach idzie po ordery. Szkoda, że tak ciągle te kobiety są, jakoś się boją wyjścia przed, przed mężczyzną. Mnie się wydaje, w pewnym momencie tak przeanalizowałam, że ten konflikt między Lechem a Anią polegał na tym, że ona niepotrzebnie pozwoliła mu wyjść przed szereg. My, obecne kobiety, już na to nie pozwolimy. Czy rodzina akceptuje?
Rodzina akceptuje?
Tak? Dobrze. <laughs> Pan Piotr też?
Załatwione.
Dziękuję.
Ostatnie pyta- dwa ostatnie pytania. Pani w niebieskim e, golfie i pani w różowym. Prosimy skrótowo, błagam.
Ja to bardzo króciutkie pytanie, ponieważ pani Ania zginęła, ja też ją znam osobiście, bo dzięki panu Andrzejowi przy pomocy Gwiazdy założyłam Solidarność Łączności, ale to stara historia. Ale moje pytanie jest takie, ponieważ pani Ania zginęła razem z koło setki bardzo wartościowych ludzi, czy I P N rozpoczął właściwe, solidne badania tego, bo dla mnie, dla mnie i dla wielu innych ludzi to ta tragiczna śmierć tym samolotem to po prostu morderstwo ze strony Sowietów.
Nie, nic o takim śledztwie pewnie nie wiadomo, sprawą zajmuje się rosyjska komisja, polskie władze lepiej lub gorzej próbują coś uzyskać. E, ostatnie pytanie, proszę bardzo. Nie, proszę bardzo, to jest inny już temat.